Zatrzymaj się na chwilę. Nie szukaj odpowiedzi. Nie próbuj niczego zrozumieć. Tylko weź głęboki oddech i pozwól, żeby twoje ciało się uspokoiło. Cisza nie jest pustką. Cisza to przestrzeń, w której dusza w końcu ma głos. Tam, gdzie nie ma hałasu, nie ma porównywania, nie ma pośpiechu, tam zaczyna się prawdziwe działanie energii. Zauważ, że kiedy nic nie robisz, wszystko zaczyna się układać. Kiedy nie wymuszasz, wszechświat zaczyna płynąć do ciebie z odpowiedziami. Czasem największym aktem odwagi jest nie robienie niczego, tylko bycie. Bo dusza nie działa przez przymus. Dusza działa przez obecność. Więc dziś, zamiast działać z lęku, że coś ci ucieknie, zatrzymaj się i poczuj, że nic nie musisz gonić. To, co twoje, i tak cię znajdzie. Nie musisz wszystkiego wiedzieć. Wystarczy, że czujesz.